Mecz przede wszystkim nie potoczył się po naszej myśli. W początkowej fazie meczu, tutaj w pierwszych minutach ni- niestety straciliśmy napastnika, dostał kontuzji. Potem też niefortunna, niefortunny faul, gdzie dostaliśmy czerwoną kartkę. No i niestety w dziesięciu trzeba było trochę zagrać trójką przede wszystkim w obronie. No i tutaj bramka padła na początku tego spotkania, potem już kolejne bramki wpadały. Ale przede wszystkim, przede wszystkim chciałbym podziękować zawodnikom, zawodnikom za trud włożony w ten mecz. Honorowa bramka, która jak gdyby zwieńczyła ich, ich zaangażowanie. Także uważam, że to nie jest najważniejszy mecz. Wiadomo, mecz na szczycie, dwie najwyżej ustawione drużyny w tabeli, aczkolwiek, tak jak powiedziałem, nie jest najważniejszy. Mamy jeszcze bardzo ważne mecze, które będą decydować tutaj o... Zobaczymy o czym. Także dziękuję bardzo za rozmowę. Jeszcze raz dziękuję chłopcom za, za mega tutaj zostawione zdrowie. Nie, absolutnie nie odpuszczamy. No, staramy się wygrywać te mecze i zobaczymy. Mamy tutaj jakiś cel, mamy, mamy wygrywać te mecze, a co, co będzie dalej, no to z meczów po prostu to wyjdzie samo.
Cieszy sam wynik spotkania, myślę, że i przebieg meczu też yy, cieszy, bo tak na dobrą sprawę graliśmy z drużyną, która jest na drugim miejscu w tabeli, też jeszcze cały czas liczy się w grze o awans, a teraz poszerzyliśmy ten margines błędu. No i, no i cieszy, że pokontrolowaliśmy ten mecz, że potrafiliśmy w niego dobrze wejść, strzelić szybko dwie bramki, ustawić sobie mecz, później czerwona kartka i kontrolowaliśmy praktycznie cały przebieg spotkania, więc to na pewno cieszy. Później stracona na koniec to już można powiedzieć, że nie miała większego znaczenia, bo, bo mówię, kontrolowaliśmy cały mecz, cały przebieg i to się na pewno liczy. Także, także tu z góry chcę podziękować chłopakom za, za walkę, za zaangażowanie, bo, bo fajnie wyglądali i zwieńczeniem chyba tego druga akcja, dru, druga bramka meczu, naprawdę stadiony świata, tak? Właśnie w takich ligach właśnie chodzi o to, żeby te mecze kontrolować, żeby gdzieś tam, kiedy idzie się do przodu, cały czas mieć z tyłu głowy, że jednak ta piłka, e, można ją stracić i z tego też drużyny przeciwne się napędzają. Także my, my pod tym kątem też patrzymy, żebyśmy kontrolowali w miarę ten wynik, ten przebieg tego wszystkiego. No i, no i to jest efektem tego taka, a nie inna gra i czy postawa zawodników, także tu im tylko chcę podziękować z góry. No, terminarz nam się może tak nie ułożył na początku, jakby się patrzyło w pierwszej części, ale, ale pod tym kątem, że wygraliśmy, mamy te wszystkie mecze na szczycie za sobą, no to myślę, że, że to jest na pewno jakiś plusik i mamy, tak jak mówię, dosyć spory margines błędu.
I liczę teraz, że po prostu swoją postawą, zaangażowaniem już udowodnimy to, że, że, że jesteśmy w stanie tutaj powalczyć z każdym, no i zrobić ten awans, tak?